W obliczu codziennych wyzwań, które stają przed osobami z niepełnosprawnościami, zasiłek pielęgnacyjny oferuje kluczowe wsparcie, nie oceniając dochodów. Dzieci z orzeczeniem, seniorzy powyżej 75 lat, a także cukrzycy z powikłaniami mogą liczyć na pomoc. Rzućmy okiem, jak zdobyć to istotne świadczenie. Zasiłek pielęgnacyjny został stworzony z myślą o osobach, które potrzebują specjalnej opieki i wsparcia. Jego głównym celem jest dostarczenie częściowej pomocy finansowej, która ułatwia pokrycie różnych kosztów związanych z codziennym funkcjonowaniem takiej osoby. Najczęściej koszty te wiążą się z koniecznością rehabilitacji, zakupem odpowiednich lekarstw czy też z opłaceniem pomocy innych osób w codziennych czynnościach. Zasiłek pielęgnacyjny jest przyznawany w oparciu o przepisy ustawy dotyczącej świadczeń rodzinnych. Adresowany jest do jednostek mających trudności z samodzielnym funkcjonowaniem w codziennym życiu. Wśród tych osób są dzieci, które nie ukończyły jeszcze 16 lat, a które mają orzeczenie o niepełnosprawności. Świadczenie dotyczy także dorosłych powyżej 16 roku życia, którzy posiadają orzeczenie świadczące o znacznym stopniu niepełnosprawności. Również osoby, których niepełnosprawność została zdiagnozowana przed ukończeniem 21 roku życia, mają prawo do pomocy, jeśli stwierdzono u nich umiarkowany stopień niepełnosprawności. Co więcej, każda osoba, która ukończyła 75 lat, automatycznie kwalifikuje się do tego zasiłku bez potrzeby przedstawiania dodatkowej dokumentacji. Świadczenie to jest niezależne od sytuacji finansowej beneficjenta, co oznacza, że dochód osoby ubiegającej się o zasiłek nie wpływa na decyzję o jego przyznaniu. Istotą tego zasiłku jest wsparcie finansowe pokrywające potrzebne wydatki, które pojawiają się przy konieczności uruchomienia pomocy zewnętrznej w zakresie codziennego funkcjonowania, co przy poważnych ograniczeniach zdrowotnych może być znacznym obciążeniem. Zasiłek pielęgnacyjny jest również dostępny dla osób chorujących na cukrzycę typu pierwszego, pod warunkiem, że dostarczą wymagane dokumenty potwierdzające niepełnosprawność w umiarkowanym lub znacznym stopniu. Sama diagnoza cukrzycy nie gwarantuje prawa do otrzymania zasiłku. Kluczowe znaczenie mają tutaj poważne powikłania zdrowotne. Do takich zaliczamy na przykład retinopatię, która jest schorzeniem oka często pochodzenia cukrzycowego, nefropatię, czyli uszkodzenie nerek, oraz uszkodzenia układu krążenia. Dodatkowo częste epizody, takie jak kwasica czy hipoglikemia, wymagające stałej opieki medycznej czy innej, są uznawane za podstawę do przyznania tego rodzaju wsparcia. Takie komplikacje w cukrzycy mogą znacznie ograniczyć zdolność pacjenta do niezależnego życia, przez co pomoc z zasiłku pielęgnacyjnego jest nieocenionym wsparciem. W przypadku młodszych osób, czyli dzieci, jeśli chodzi o ubieganie się o różnego rodzaju wsparcie finansowe wynikające z niepełnosprawności, wystarczy posiadanie odpowiedniego orzeczenia stwierdzającego ten stan. Inna sytuacja występuje w przypadku dorosłych zmagających się z cukrzycą typu drugiego. W ten czas możliwość otrzymania zasiłku uzależniona jest od zaistnienia poważnych komplikacji zdrowotnych często towarzyszących tej chorobie.
Chodzi tutaj o takie przypadki jak amputacje, gdy na przykład pacjent musi zmierzyć się z utratą kończyny, utratę zdolności widzenia czy zaawansowaną niewydolność nerek. Są to właśnie te dolegliwości, które mogą znacznie utrudniać codzienne funkcjonowanie oraz wpływać na zdolność do samodzielnego życia. Dlatego w takich okolicznościach niezbędne jest uzyskanie formalnego orzeczenia o niepełnosprawności, gdyż tylko ono stanowi podstawę do przyznania świadczenia. Istnieją jednak sytuacje, kiedy prawo jednoznacznie wyklucza możliwość otrzymania zasiłku pielęgnacyjnego. Jednym z takich przypadków jest sytuacja, gdy osoba starająca się o wsparcie finansowe już korzysta z dodatku pielęgnacyjnego przyznawanego z innego tytułu, np. przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Innym ograniczeniem jest fakt zamieszkiwania w placówkach oferujących całodobową opiekę, takich jak domy pomocy społecznej. Co więcej, świadczenie to nie przysługuje, gdy członek rodziny osoby starającej się o zasiłek pobiera analogiczne wsparcie z zagranicy, o ile umowy międzynarodowe lub przepisy krajowe nie przewidują inaczej. Osoby chore na cukrzycę, które chcą ubiegać się o dodatkowe wsparcie finansowe, muszą przejść przez określony formalny proces. Na początku należy zdobyć orzeczenie o niepełnosprawności. Aby to osiągnąć, wymaga się złożenia stosownego wniosku w odpowiednim powiatowym zespole do spraw orzekania o niepełnosprawności. Konieczne jest dołączenie kompletnej dokumentacji medycznej, obejmującej zaświadczenia lekarskie, wyniki badań i opinię wydaną przez specjalistę diabetologa. Po zyskaniu tego orzeczenia można składać wniosek o zasiłek pielęgnacyjny. W zależności od miejsca zamieszkania należy to zrobić w odpowiednim miejskim lub gminnym ośrodku pomocy społecznej. Formularze aplikacyjne są dostępne zarówno bezpośrednio w urzędzie, jak i w formie elektronicznej w internecie. Podczas składania wniosku istotne jest, by dołączyć do niego orzeczenie o niepełnosprawności osoby ubiegającej się o świadczenie, dokument identyfikujący osobę oraz odpowiednią dokumentację medyczną. Decyzja o przyznaniu zasiłku zostaje podjęta przez urząd zwykle w terminie do 30 dni po złożeniu kompletu wymaganych dokumentów. Informacja o decyzji jest przekazywana osobie zainteresowanej przez właściwe organy, co umożliwia jej dalsze planowanie niezbędnej opieki i wsparcia. Od listopada 2019 roku obowiązuje stała miesięczna stawka dodatku dla osób zmagających się z cukrzycą, wynosząca 215 zł i 84 grosze. Tak samo pozostaje w nowym okresie zasiłkowym, który rozciąga się na rok 2025, zaczynając od 1 listopada 2024 roku, a kończąc końcem października 2025 roku. Należy zauważyć, że ta kwota nie jest corocznie waloryzowana, co oznacza, że nie podnosi się jej wysokości w każdym kolejnym roku, aby dostosować ją do wzrostu cen towarów i usług. Ostatnia zmiana wysokości dodatku miała miejsce w latach 2018 do 2019 i od tamtego czasu suma ta pozostaje niezmienna.
Mówiąc o waloryzacji, warto wiedzieć, że jest to proces, który ma na celu zwiększenie realnej wartości danego świadczenia, czyniąc je bardziej adekwatnym do bieżących warunków ekonomicznych. Dodatek ten nie podlega opodatkowaniu, co oznacza, że pełna kwota trafia do beneficjentów bez konieczności odprowadzania podatku do państwowego systemu skarbowego. Jest to istotne szczególnie w kontekście kalkulacji innych świadczeń socjalnych, takich jak popularny program 500+, gdzie uzyskany dodatek dla cukrzyków nie wpływa na wysokość przydzielanych rodzinie środków. Zgodnie z planami na przyszłość, kolejne rozpatrzenie zasadności podnoszenia wysokości tego dodatku jest zaplanowane na rok 2027. Oznacza to, że osoby korzystające z tego wsparcia będą musiały poczekać kilka lat na możliwe zmiany, które mogłyby poprawić ich sytuację finansową, biorąc pod uwagę zmieniającą się sytuację ekonomiczną w kraju. Warto być świadomym, że takie mechanizmy jak ten dodatek stanowią część systemu wsparcia społecznego, który ma na celu pomoc osobom zmagającym się z różnymi trudnościami zdrowotnymi.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.